Dzień Babci i Dziadka w klasie 2A, kochamy was najbardziej na świecie. Hej! Dzień Babci i Dziadka w klasie 2A, kochamy was najbardziej na świecie.
Ślicznie gościom się kłaniamy. Niespodzianki dla was mamy. Bijcie brawa cały czas. Wnuki będą bawić was.
Jaki dzisiaj dzień wesoły, najprawdziwsze święto. Widzę babcię tak szczęśliwą, pięknie uśmiechniętą. Dziadek taki elegancki, pięknie ogolony. To dla babci, mojej babci, czyli jego żony.
Dziś jest święto babci i dziadka, więc prosimy was, niech te wiersze i piosenki umilą wam czas.
Kiedy babcia była mała, to fartuszek i sukienkę krótki miała. Małe rączki, chude nóżki i lubiła jeść cukierki oraz pączki. I co, i co, że babcia nam urosła, że lat ma trochę więcej niż ja i brat, i siostra. I co, i co, to ważne, że mam babcię, że bardzo kocham ją i śpiewać lubię z nią. A gdy dziadek był malutki, to nie nosił adidasów, tylko butki. Nie miał wąsów ani brody, no i nie chciał jeść marchewki, tylko lody. I co, i co, że dziadek urósł trochę, że lat ma trochę więcej niż 2 plus 3 plus 8. I co, i co, to ważne, że mam babcia, że bardzo kocham go i lat mu życzę 100. Dawno temu babcia z dziadkiem w piaskownicy się kłócili o łopatkę. Dziś na spacer idą sobie, a gdy wrócą, ja im kawę dobrą zrobię. I co, i co, że trochę nam Urośli, że nie są dzieciakami, że ważni z nich dorośli. I co? I co? To ważne, że są z nami, niech żyją długi czas i zawsze lubią nas. Niech żyją długi czas i zawsze lubią nas.
Jest taka jedna pani, co u mnie fory ma, bo zawsze jest na luzie, to babcia właśnie ma.
Jest jeden taki facio przystojny jak James Bond. To dziadek mój kochany, nie znacie go, to błąd.
Babcia nie założy kapcia. Woli getry od spódnicy, gdy zje ciasto, zaraz ćwiczy.
Zamiast kremu z czekoladą jabłka i sałaty zjada. Kiedy proszę przebrać lalę, babcia mówi po serialu.
Zamiast robótki na drucie, woli gołąbi żucie.
Moja babcia jest kochana i najlepszą babcią jest. A co dla mnie jest najlepsze, tylko ona dobrze wie. Moja babcia najwspanialsza, uśmiech wciąż na ustach ma. Daje miłość, daje radość, wszystko, co najlepsze da. Babciu kochana, chcę powiedzieć tobie, jesteś babcią z najwspanialszych snów. Jesteś księżniczką, a ja księciem twoim. Moja babciu, bardzo kocham cię. Babciu kochana, chcę powiedzieć tobie, jesteś babcią z najwspanialszych snów. Jesteś księżniczką, a ja księciem twoim. Moja babciu, bardzo kocham cię. Dziś twe święto, babciu miła, życzeń 100 dla ciebie mam. Zakochane twe serduszko moje serce tobie dam. Bądź przy mnie rano, wieczór, przytul, babciu, mocno mnie. Ja od siebie dam buziaczka, bo tak bardzo kocham Cię. Babciu kochana, chcę powiedzieć tobie, jesteś babcią z najwspanialszych snów. Jesteś księżniczką, a ja księciem twoim. Moja babciu, bardzo kocham cię. Babciu kochana, chcę powiedzieć tobie, jesteś babcią z najwspanialszych snów. Jesteś księżniczką, a ja księciem twoim. Moja babciu, bardzo kocham cię. Babciu kochana, chcę powiedzieć tobie, jesteś babcią z najwspanialszych snów. Jesteś księżniczką, a ja księciem twoim. Moja babciu, bardzo kocham cię. Babciu kochana, chcę powiedzieć tobie, jesteś babcią z najwspanialszych snów. Jesteś księżniczką, a ja księciem twoim. Moja babciu, bardzo kocham cię.
Kochani, dziś okazja rzadka. Mamy Dzień Babci i Dziadka. Jak wiecie, to jest ich czworo. Co można sprawdzić, gdy się zbiorą?
Wciąż mówią wtedy o tych latach, gdy jeszcze dzieckiem był wasz tata, a wasza mama bez lalek do łóżka iść nie chciała wcale.
A teraz, jak ten czas wciąż leci, cieszą się dziećmi swoich dzieci. I gdy widzą ich gromadkę, to myślą, że miło babcią być i dziadkiem. Więc dziś spróbujcie zapamiętać, kim są dla dziadków ich wnuczęta. I pięknej szansy nie przegapcie, kochajcie dziadków swych i babcie.
Gdy babcia i dziadek są zawsze blisko, tak nas kochają, że wszystkie siły i czas swój cały nam poświęcają. A kiedy mamy jakieś kłopoty albo zmartwienia, możemy zawsze liczyć na pomoc i pocieszenia. Babciu, dziadku, poczekajcie, zaraz przybiegniemy.
Na ławeczce pod kasztanem razem usiądziemy. Opowiecie, co tam słychać na szerokim świecie. Jak zrozumieć trudne sprawy, wy najlepiej wiecie.
Był taki dzień, kiedy wnukowie i wnuczki spotkali się, by poznać dziadków magiczne sztuczki. W sekrecie, bez strachu, patrząc przez lornetki, leżeli na dachu.
Chcieli jak najszybciej przekonać się sami, czy babcia i dziadek są czarodziejami.
Nuda, leżę tu i leżę, a co robi dziadek?
Naprawia coś w rowerze, na taki wszelki wypadek.
Aha! Tutaj dziadek, a co robi babcia? Obiadek?
Babcia gra na komputerze.
Daj, pokaż! Nie do wiary, babcia ograła komputer w karty.
Kasia, a co robi twoja babcia?
Nie wiem, skacze, kuca, stoi prosto. Czekajcie, babcia z starą mała kostką, a dziadek robi ciasta, żeby babcia miała siłę wyskoczyć z nim do miasta.
Do miasta?
Na spacer na starówkę?
Nie, na potańcówkę.
A moja babcia coś w kuchni czaruje.
Czaruje?
Naprawdę czy żartujesz?
Nie żartuję, nie przesadzam, za jedzeniem nie przepadam, lecz gdy babcia poczaruje, nawet barszczyk mi smakuje. Kluski, rosół, sok z marchewki, seler, brokuł i rzodkiewki. I choć brzmi to nie do wiary, wszystko to przez babci czary.
To wszystko wyjaśnia. Właśnie sobie przypomniałem, że gdy kiedyś się ścigałem, nagle padłem na kolana i powstała wielka rana. Dziadek podszedł do mnie śmiało, szepnął słowo i już nic mnie nie bolało.
Och, pamiętam, jak płakałeś, chwilę potem ozdrowiałeś. Niezła gratka, to po prostu czary dziadka.
A ja miałem taki dzień, kiedy snułem się jak cień. Babcia dała mi całusa, dziadek poklepał po ramieniu i już zapomniałem o moim zmartwieniu.
Słyszeliście, koledzy, i przyznacie sami. Babcia i dziadek są czarodziejami. Nagródźmy ich brawami.
Ależ, moi drodzy, to nie żadne magiczne sztuczki. To miłość do wnuka i miłość do wnuczki. Zdradzę wam magiczne zaklęcie. Kocham cię, babciu, i zawsze tak będzie.
A ja mam dla dziadka magiczną sztuczkę. Jak się zaraz przytulę, to już nigdy nie puszczę.
Babciu i dziadku, choć mało rozumiem, kocham was tak mocno, jak tylko kochać umiem. Po francusku je t'aime, a po polsku kocham cię. Po rosyjsku я люблю, po angielsku I love you.
Bardzo was doceniam i bardzo was szanuję, a dziś po prostu bardzo wam dziękuję. Z wami nie jest straszny świat,
babciu i dziadku,
życie nam 100 lat! Niech nam żyją wszystkie babcie i dziadkowie też. Ha, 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 i dziadkowie też. Ha, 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 i dziadkowie też. Bo bez nich jest świat markotny, o czym dobrze wiesz. Ha, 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 o czym dobrze wiesz. Ha, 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 o czym dobrze wiesz. Dlatego kochajmy, szanujmy ich i z serca życzenia składajmy, by w radości i zdrowiu płynął im czas i byli podporą smutku dla nas. Niech też wiedzą, że wnuczęta bardzo wdzięczne są. Ha, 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 bardzo wdzięczne są. Ha, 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 bardzo wdzięczne są. I w podzięce tę piosenkę babciom, dziadkom ślą. Ha, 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 babciom, dziadkom ślą. Ha, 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 babciom, dziadkom ślą. Dlatego kochajmy, szanujmy ich i z serca życzenia składajmy, by w radości i zdrowiu płynął im czas i byli podporą smutku dla nas.
Dziadku, kiedy byłeś jak my, dzieckiem małym, jakie bajki w telewizji dzieci oglądały?
Dzieci, wy nie wiecie przecież, telewizji wtedy nie było na świecie.
Dziadku, kiedy miałeś lat tyle co my teraz, też interesował ciebie ekran komputera?
Dzieci, wy nie wiecie przecież, komputerów wtedy nie było na świecie.
Pewnie w czasach, kiedy byłeś małym chłopcem, układanie z klocków Lego nie było ci obce.
Dzieci, wy nie wiecie przecież, klocków Lego wtedy nie było na świecie.
Takim opowieściom aż trudno dać wiarę. Tamte czasy być musiały bardzo smutne i szare.
Nawet nie wiesz, wnusiu, jak bardzo się mylisz. Ja do tamtych czasów wróciłbym w każdej chwili.
Teraz koncert życzeń dla babci i dziadka. Zdrowia, szczęścia i słodyczy. Babci wnuczka dzisiaj życzy. To nie koniec życzeń jeszcze. Emerytury życzę ci większej.
W poniedziałek pomyślności, a we wtorek kosz radości. W środy, czwartki precz zmartwienia, niech i w piątek strapień nie ma. Na sobotę i niedzielę życzę odpoczynku wiele.
Niech ci życie płynie miło, żeby ci też trosk ubyło. Na lato nowy leżak ci sprawię, odpoczniesz sobie w cieniu na trawie.
Dużą masz wnuczkę, babciu ukochana, może ci pomagać z wieczora i z rana. Dziś dla mego dziadka ciasto przygotuję, a potem go mocno, mocno ucałuję.
Babciu najdroższa, odpocznij sobie, żebyś na prawnuków miała jeszcze zdrowie, bo kto moim dzieciom bajeczkę opowie?
Słuchaj sobie radia, popatrz w telewizję, a ja ci życzenie na ekranie przyślę. Pomyśl, babciu, o sobie, poczytaj gazety i zrób sobie fryzurę jak młode kobiety.
Jeszcze prosimy teraz, na następnych parę lat, podarujcie swoim wnukom worek dobrych rad.
Zawsze niech będzie babcia, zawsze niech będzie dziadek, zawsze niech będą z nami, niech nam żyją 100 lat. Zawsze niech będzie babcia, zawsze niech będzie dziadek, zawsze niech będą z nami, niech nam żyją 100 Lat. Zawsze niech będzie babcia, zawsze niech będzie dziadek, zawsze niech będą z nami, niech nam żyją 100 lat.
Dzień babci i dziadka w klasie drugiej A. Babciu i dziadku, kochamy was najbardziej na świecie. Życzymy 100 lat. Dzień babci i dziadka w klasie drugiej A. Babciu i dziadku, i dziadku, kochamy was najbardziej na świecie. Życzymy 100 lat. Dzień babci i dziadka w klasie drugiej A. Babciu i dziadku, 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 kochamy was najbardziej na świecie. Życzymy 100 lat.